Olga, można powiedzieć, że ty jesteś już weteranką, taką osobą doświadczoną w biegu po nowe życie. E, Czy jakoś tak briefowałaś e, swoich e, kolegów, co tutaj trzeba zrobić, czy oni tak na żywioł zaufali ci i po prostu przybiegli za tobą?
Nie no, po prostu powiedziałam, że to tylko to jest tak wyjątkowa impreza, że no nie może ich tutaj zabraknąć. A że oni też są wyjątkowi, to stwierdziłam, że te puzzle do siebie pasują.
Wyjątkowi, ale jeszcze żółci i dziewiczy.
Tak, pierwszy raz e, mój tutaj jest, e, kolegi Jacka też pierwszy raz. Byliśmy briefowani już od długich, długich e, dni. Pouczani, nawet znamy trasę na pamięć.
Na pamięć.
Tak.
Trenowaliśmy. Łukasz jest dziewicą, ja jestem dziewicą. Chcieliśmy to wszystkim powiedzieć i, i dzisiaj będziemy rozdziewiczani.
A szybko rozdziewiczycie?
Szybko damy radę. Ma, mamy kijki, są rozgrzane, my jesteśmy rozgrzani, także będzie bardzo dobrze. Bardzo dobrze będzie, słuchajcie. Mówią, żeby, Przemek Saleta mówił, żeby jednak się nie śpieszyć, no żeby ludzie się mogli popatrzeć, ale ja mam taką, taką, taki, no, syndrom zwycięzcy, no i nie wiem, jak to będzie, nie wiem, jak to będzie, no.
A słuchajcie, oprócz tego, że trzeba pobiec z kijkami, oprócz tego, że będzie wesoło, fajnie i ludzie się lubią, mówiła wam jeszcze Olga, o co tutaj chodzi?
Tak, tak, wiemy, wiemy. Ja mówię, ja mam taką osobistą relację, ponieważ do, do tego, ponieważ mój, niestety już świętej pamięci, ale teścio miał przeszczepioną wątrobę, sześć lat, sześć lat dzięki temu dłużej żył. Także myślę, że, że, że jak się dowiedziałem, bo rzeczywiście, szczerze mówiąc, ja nie bardzo wiedziałem, naprawdę mówiąc. I jak dowiedziałem się, to obiecuję, że jak będziecie chcieli, to co roku teraz będę przychodził, ponieważ no, jest to bardzo piękna inicjatywa, bardzo piękna akcja, wspaniała. Dajmy z siebie jak najwięcej i co możemy, żeby ludzie mogli chociaż kilka, kilkanaście lat dłużej żyć, albo kilkadziesiąt, tego życzymy.
Panie Łukaszu, oddawać narządy po śmierci?
E, oczywiście. Oczywiście, że tak. Ja pierwszy raz jestem, nie, nie, nie miałem tak jak Jacek, na, e, no pierwszy raz w ogóle miałem styczność z osobami po transplantacji. Dla mnie jest to duże przeżycie. Właściwie trochę byłem zły na początku na Olgę, bo nie uprzedziła mnie, że to taka jest dawka emocji, bo rozmawiasz z ludźmi, którzy żyją dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat, którzy funkcjonują z tym, starają się żyć, są uśmiechnięci.
Dlaczego?
Czasem myślę sobie, z Krzyśkiem Wachem staliśmy i tak, kurczę, oni mają więcej energii niż my teraz. Krzysiek, weź się do roboty, musimy teraz e, też jakby mocno ich wspierać, więc... E,
No tak, rzeczywiście osoby po, transplantolo- po transplantacji, po przeszczepie z reguły mają bardzo dużo energii. No może nie więcej statystycznie niż Olga, ale, ale dużo.
Wiecie,
Tak, bardzo dużo. Dlatego w ogóle ja powiedziałam też, że dla mnie te w ogóle spotkania są właśnie wyjątkowe, żeby docenić to, co się ma. Bo tak naprawdę my bardzo często w tym biegu, w tym takim, no wiadomo, tu spektakle, tu teatr, tutaj praca, tu obowiązki, tu coś tam, zapominamy o tym, że tak naprawdę najważniejsze jest zdrowie i to, że właśnie nas to nie dotyczy. I ja zawsze mówię, że takie dla mnie te spotkania sprowadzają mnie trochę na ziemię, jestem bardzo za nie wdzięczna, one są bezcenne.
tak jest. Zdrowie, solidarność, empatia, to jest to. I dlatego biegniemy, dlatego będziemy biec długo, żebyśmy jak najdłużej trzymali w sobie te trzy cechy, które przed chwileczką powiedziałem. Ho!